Toruński Kalejdoskop. Toruński Kalejdoskop. W Radiu Gra.
Niedzielny toruński Kalejdoskop Radia Gra. Witamy ponownie. Piotr Olszowski, kłaniam się i witam tych, którzy z nami są na fali, na osiemdziesiąt osiem i osiem, również na portalu Gra F M. Z nami jest kolejny gość Kalejdoskopu, Radosław Wnuk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Cześć Piotr.
Czyli jeden z ludzi odpowiedzialnych za pojawienie się jakiś czas temu pewnego nowego miejsca na imprezowej, ale nie tylko imprezowej mapie naszego miasta, czyli po prostu e, Laby, przystani towarzyskiej.
No to bardzo ciekawe, bo mówisz cały czas, że pewnego nowego miejsca i my się też na tym łapiemy, że cały czas się nazywamy nową miejscówką, chociaż już trzeci sezon biegnie cały czas, więc, więc można powiedzieć, że ta, ta nowość, chociaż co sezon zawsze jest coś nowego u nas, więc faktycznie można powiedzieć, że każdy nowy sezon to jest nowe otwarcie, więc fakt, nowa miejscówka, zwracam absolutnie honor. Reprezentuję tutaj siebie i dwóch moich wspaniałych przyjaciół.
Możemy ich pozdrowić nawet teraz.
Jedna trzecia, tak. Bardzo serdecznie pozdrawiamy Adriana i Michała, osoby związane stricte z powstaniem właśnie Laby.
No i teraz pytanie do ciebie, czy ty pamiętasz ten moment, kiedy w ogóle w waszych głowach zrodził się pomysł na przystań towarzyską? Bo pewnie nazwy na początku nie było, ona się pojawiła po jakimś czasie, zakładam po piętnastu minutach dopiero.
Nie, właśnie to nie było na tyle, pojawienie się nazwy nie było wcale tak oczywiste, bo my w trójkę jesteśmy na tyle mocnymi charakterami, że tam całe szczęście, każdy ma trzydzieści trzy i trzy, więc jakby nie ma takiej możliwości, <laughs> że w którymś momencie będziemy mieli taki pad decyzyjny. Ale jak to się wydarzyło? Ja nie będę y, zmieniał historii, powiem szczerze, że to panowie na początku beze mnie myśleli o takim projekcie, tak?
Mhm.
Tak gdzieś, bo wszyscy jesteśmy bliskimi przyjaciółmi. Wyjechali sobie dziś na wyjazd, zobaczyli kilka takich miejsc, mówią, Jezus Maria, jak to świetnie byłoby zrobić w Toruniu, tak?
Rozmawiali razem, ej, słuchaj Michał, zróbmy to bez Radka. Może tak, bez Radka, super pomysł.
Nie, nie.
I nagle w którymś momencie wchodzisz ty, Radek, mamy taki pomysł na biznes.
<laughs> Nie, właśnie to wyglądało to nieco inaczej, bo my wszyscy między sobą zawsze o czymś rozmawiamy i oni zaczęli na początku o tym mówić i to w ogóle kupę czasu temu, jeszcze przed pandemią, ale nie było tego bodźca, tak? I wiesz, i, i wyszła pandemia, my wszyscy zawodowo zajmujemy się rzeczami stricte powiązanymi z, z pandemią, w sensie jakby pandemia nam wyłączyła te rzeczy. I ja pamiętam to jak dzisiaj, wychodziłem od Adriana z jego biura i on mówi, ty, a może byśmy taki projekt zrobili, wiesz, jakiś bar na zewnątrz, coś, muzyka. A mówię, ty, no to zróbmy to. <laughs> I to, i to było, i to było pięć tygodni od otwarcia Laby dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc jakby w odcinku czasowym pięciu tygodni musieliśmy założyć spółkę, znaleźć partnerów, co ważne, złapać koncesję, nadać N I P, a przy, przypomnę, że w tamtym czasie na przykład dokumenty musiały być poddawane kwarantannie w Urzędzie Skarbowym, więc żeby nadano ci N I P, musiałeś czekać czterdzieści osiem godzin, no albo bardzo ładnie się uśmiechać do wszystkich pań w każdych okienkach. Jak widać, Laba powstała, więc to nasze uśmiechanie miało jakiś sens. I ja wcale chciałbym teraz pozdrowić naprawdę, i to zero ironii, wszystkie możliwe urzędy miejskie w Toruniu, bo tylko dzięki tak naprawdę dobremu sercu i sprawnej tej działalności urzędniczej na wielu płaszczyznach, od no, praktycznie wszystkich wydziałów, które, przez które musieliśmy przejść w Urzędzie Miasta, no i z, jakby z, tutaj z koronnym wydziałem, czyli Mosirem, naszym największym partnerem, zarządcą terenu, na którym istnieje Laba. Tak naprawdę gdyby nie wiara tych osób, to Laby by nie było, bo byśmy utonęli w, w urzędniczej, można powiedzieć, papierologii i może powstałaby rok później, ale myślę, że rok później nie miałoby to już takiego wydźwięku, no bo wiemy, jest to obiekt, który powstał na kanwie pandemii, na kanwie tego.
No właśnie, cały czas mówimy o tym, mówisz o tym, że te papiery musiały leżeć, bo to była pandemia, przypomnijmy, początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku yy, i to było tak, że oprócz tego, że wcześniej mieliście pomysły w głowie na, na takie miejsce, yy, no to chyba trochę ludzie potrzebowali, bo przypomnijmy, kluby, puby, te wszystkie miejsca były albo pozamykane, albo w jakichś yy, dziwnych, no na tamten czas tam się, nam się tak to wydawało, warunkach funkcjonowały.
Zdecydowanie. Jakby już nie patrząc nawet na czyste obostrzenia, jakie funkcjonowały wtedy, no to ludzie faktycznie były, byli zgłodniali tego kontaktu, tak? Tej rozrywki, ale nie tylko rozrywki w sensie imprezowym, bo Laba to nie jest miejsce stricte tylko i wyłącznie imprezowe. My tam robimy szereg różnych innych rzeczy, które nie są powiązane z imprezą. Jest to po prostu przestrzeń dla lokalnej społeczności, w której ta lokalna społeczność ma sobie wypocząć na swój znany sobie sposób, tak? No i faktycznie podczas pandemii tak to wyglądało, że wszystkie inne miejsca nie funkcjonowały. No nie jest tajemnicą, że wszyscy jesteśmy w trójkę D J-ami, że wszyscy też prowadzimy biznes, który jest stricte oparty na rzeczach, kiedy, kiedy dzieje się pandemia, po prostu naszego biznesu nie ma, więc w jakiś sposób byliśmy w stanie zrozumieć każdą z możliwych ze stron. No jesteśmy też osobami towarzyskimi, więc jeżeli nam zabroniono tam już na ponad półtora roku po prostu dobrej zabawy, no to zaczęliśmy tych braków odczuwać. No jak się ma braki, to się szuka rozwiązania tych problemów. I tak powstała Laba i tak ten, ten pierwszy sezon był bardzo ciekawy. No my nie spodziewaliśmy się absolutnie takiego, e, takiego odebrania nas przez, przez lokalną społeczność. Ja pamiętam, że na imprezę otwarcia byliśmy zabezpieczeni e, jakby z, i z towarem, i z zabezpieczeniami związanymi z, z, z wydajnością toalet i tak dalej. Na coś, co, co, co jak nastąpiło, to do dwudziestej trzeciej się zastanawialiśmy, od kogo tu pożyczyć teraz wszystko, nie? I, i Jezus Maria, jak to, jak to wszystko poszło. Teraz fakt...
O tym, o tym, o tym, jak te imprezy wyglądały, to na pewno sobie za chwilę w drugiej części powiemy. Jeszcze jedno pytanie chciałem tobie zadać w, w tej, w tej pierwszej części naszej rozmowy. Czy braliście pod uwagę jakąś inną lokalizację dla Laby w Toruniu? Wiemy, że ona jest faktycznie przy przystani, na tym terenie wszystkim znanym, a, a, a był taki pomysł, bo chyba takie informacje światła dziennego nie ujrzały do tej pory. Na przykład na Rudaku, nie wiem, przy ogródkach działkowych albo...
Wiesz co, yy, ja nie ukrywam, że jakby sercem każdego miasta typu, typu Toruń, tak, jest, jest właśnie Wisła i, i, i tak naprawdę to miejsce miało sens tylko i wyłącznie w, przy rzece, tak, więc my z góry braliśmy pod uwagę tą lokalizację. Były jeszcze możliwie dwie inne delikatne przesunięcie nas, nas na ten po prostu wybetonowany plac przystani, ale no wiemy, że to by się po prostu wiązało z tym, że przystań by nie funkcjonowała tak jak należy, a my działamy Z taką społeczną odpowiedzialnością, że nie chcemy absolutnie nikomu wchodzić w drogę i taki chociażby detal. Wszystkie nasze przewody, które idą przez przystań do nas, idą pod kopem, tak? Żeby absolutnie ktoś, kto będzie chciał wodować jutro motorówkę, nie musiał na tej swojej przyczepce dwukółkowej tam przez nasz próg przeskakiwać. I było jeszcze jedno miejsce e, przy Nowym Moście, aczkolwiek no tam wiadomo dojazd, e, też cenimy sobie to bezpieczeństwo, nie chcielibyśmy, żeby pisano o nas w radiach i, i, i gazetach, że ktoś tam niestety ale do nas nie dotarł, więc, więc, więc po prostu padł na to miejsce, a jeżeli jak się jeszcze okazało, że jest tam naprawdę masa wsparcia instytucji miejskich, no to wybraliśmy to.
Musiało się udać. Czyli tak to miało wyglądać. Za chwilę wracamy z drugą częścią rozmowy. Radek Wnuk, jeden z trójki osób, trzech osób odpowiedzialnych za Labę Przystań Towarzyską, jest naszym gościem. Za chwilę wracamy do rozmowy.
Toruński Kalejdoskop. Toruński Kalejdoskop. W Radiu Gra.
Kalejdoskop Radia Gra i kolejna część rozmowy z Radkiem Wnukiem. Radosław, czyli LABA Przystań Towarzyska, jest z nami dziś. LABA to LABA, faktycznie chill out i sama przyjemność, czy ciężka praca? Pytam nie tylko o to, jak to wygląda teraz, ale etap przygotowań. Bo zdaje się, że tych rąk do pracy tak, aż tak dużo nie mieliście na początku.
Wiesz co, my się skupiliśmy na takiej naszej bliskiej ekipie budowlanej. Sami też nie mamy dwóch lewych rąk, chociaż ja jestem akurat leworęczny, więc w moim przypadku nie będzie, że dwóch prawych rąk. Wtedy największym problemem była dostępność towarów. Laba opiera się na kontenerach morskich, a jak dobrze wiemy, podczas pandemii ten fracht morski i tak dalej, cały, że tak powiem, był wywalony do góry nogami. E, ściąganie kontenerów, ich dostępność, no tutaj jest wielka zasługa Michała, który po prostu już został prawie osądzony o stalking wszystkich możliwych dostawców kontenerów e, w Polsce. To było trudne, mieliśmy też dwóch fajnych wykonawców, no i całą resztę tak naprawdę robiliśmy siłą własnych, własnych mięśni. Wiele rzeczy się nauczyliśmy chyba. Ja się śmieję, że jakbym teraz miał jakiś remont w domu zrobić, to wydaje mi się, że jestem w stanie zrobić to bez pomocy. <laughs> Może nie tak idealnie, ale na, na ten labowy sposób wystarczająco. Chociaż taka praca to przyjemność, bo kiedy przyświeca ci pewnego rodzaju idea i cel, to wydaje mi się, że nawet najcięższa praca związana z, no stricte z budowlanką, z, z jakimś tam spawaniem, wycinaniem, malowaniem, kładzeniem różnych rzeczy. Ja się, Jezu, ja się tyle nowych słów nauczyłem. Ja sobie własną narzędziówkę kupiłem, wkrętarkę, flexa. Naprawdę zostałem prawdziwym mężczyzną podczas tworzenia laby.
Mówisz, jak przyświeca ci cel. A jaki wam tak naprawdę przyświecał cel? Co chcieliście stworzyć? Ułożyliście sobie jakiś plan i widzieliście, jak to ma wyglądać na końcu? Czy to ewoluowało w waszych głowach na, na, na przestrzeni czasu?
Wiesz co, przez to, że każdy z nas zawodowo zajmuje się rzeczami pokrewnymi, ale to jest jakby jego mainstream zawodowy, to Laba była zawsze projektem e, dla nas takim bardzo mocno płynącym z serca i dla nas często kwestie e, jakby stricte wizerunkowej, nie mówię o naszym wizerunku, tylko o wizerunku miejsca, kwestie powiązania tego miejsca z lokalną społecznością. Czytaj, zawsze nasze plakaty związane z otwarciem nawiązują chociażby do Kopernika. W zeszłym roku to było lekki, le, lekki kolaż Grzegorza Ciechowskiego, który wisi u was w studiu, ale też dbanie o tą lokalną społeczność, robienie różnych akcji związanych z lokalną społecznością. Ja na sobie mam koszulkę Laby na przykład i ta koszulka...
Pokaż ją tutaj, kamera numer trzy, proszę bardzo, tak?
O, uwaga. Jest to jedna z koszulek wyprodukowanych wspólnie z naszym partnerem, też toruńską marką Elate, Elade, i gdzie cały dochód z tego szedł na toruńskie schronisko dla zwierząt, tak?
No bo wy całkiem blisko tego schroniska, zdaje się, wręcz niemal po sąsiedzku jesteście.
Jakby... No można, można powiedzieć, że jesteśmy całkiem blisko, ale generalnie jesteśmy w ogóle całkiem blisko wszystkiego, tak? Więc staramy się nie wykorzystywać tego całkiem blisko i żyć w symbiozie ze wszystkimi. I taki też jest nasz cel. I, i dla nas najbardziej e, taką najlepszą nagrodą jest to, jak spotykamy e, kogoś na mieście starszego, czy tam na miejscu, może bardziej w ten sposób. I mówi, Boże, fantastyczne miejsce. Ja tu przychodzę sobie na lemoniadę, ale moja wnuczka i moja córka też tutaj przychodzą. Tylko wszystkie o innej godzinie, tak? No bo mamy ten swój kalendarz e, spotkań, które mają dopasowany tak naprawdę do każdej grupy wiekowej.
No właśnie, bo już te dwa sezony Laby wcześniejsze pokazały, że, że to nie tylko imprezy takie wieczorne, na które się przychodzi i czasami trzeba kupić bilet, czasami nie, ale też wydarzenia w ciągu dnia, gdzie można było spotkać się z różnego rodzaju artystami, przyjść, porozmawiać i na chillaucie zupełnie za free, bezpłatnie wejść sobie i spędzić czas.
Tak, absolutnie. Laba tym miejscem jest w dziewięćdziesięciu procentach czasu dostępnym absolutnie bezpłatnie. Płatne są wydarzenia muzyczne, one dostępne są po dwudziestej drugiej dopiero są płatne, o może w ten sposób powiem.
Mhm.
I tak, organizowaliśmy szereg różnych spotkań e, współpracy z naszym partnerem e, w, w pierwszym sezonie. E, staramy się też robić takie rzeczy właśnie z, powiązane na przykład z, z quizami, z, z rzeczami związanymi z, z czasem wolnym dla dzieciaków. Była zawsze w niedzielę animatorka i to na pewno wróci, jeżeli słuchacie nas, drodzy rodzice, i chcecie zrobić coś ze swoimi dziećmi w niedzielę i jeszcze do tego e, napić podobno się najlepszej lemoniady w mieście, no to w niedzielę animatorka jak najbardziej od czerwca będzie razem z nami. E, Wiesz, i, i jesteśmy przestrzenią, którą udostępniamy tak naprawdę wszystkim chętnym. E, Mety różnych biegów, prezentacje drużyn sportowych. No, na tym polega ten właśnie nasz lokalny pierwiastek, że
Takie trochę centrum miejskiego życia się zrobiło w tej przystani nad, nad Wisłą.
letnie Centrum Miejskiego Życia. Chciałbym, żeby jak za rok się spotkamy w tym samym wywiadzie, żebyś powiedział to no Radek, wtedy mieliśmy rację, zrobiliście faktycznie takie letnie Centrum Miejskiego Życia.
Mhm. Tak, ja wtedy powiem, Radek, zobacz, bulwar nadal rozkopany, a Laba żyje i rozwija się i, i coraz więcej ciekawych rzeczy się w tym miejscu dzieje.
<laughs> I ja jako osoba odpowiedzialna u nas za, za P R i komunikację właśnie bardzo często staram się gdzieś tam wyłapywać te, te kontakty, te, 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 te informacje o, o bulwarze i jego e, aktualnej jakby stanie, nie?
Mhm.
I, i gdzieś tam mówię, słuchajcie, nic straconego, przekierowywujemy was nieco dalej.
Aczkolwiek bulwar jest serce, sercem Torunia i wbrew pozorom to nie jest, jego rozkopanie wcale nie wpływa korzystnie na Labę, bo chociażby ruch turystyczny.
Mhm. Czyli też odczuwacie to.
Ruch turystyczny jest zamknięty przez bulwar i ten turysta, który nie trafia do nas, jakby będąc w jakiś tam sposób e, kierowany reklamą, e, no nie dojdzie już z takiego ty- typowo walk-inowo sobie gdzieś tam i zobaczy, o, coś fajnego, wchodźmy tam, tak?
No i to jest wątek chyba, którego jeszcze nikt w toruńskich mediach nie poruszał, że, że nawet w Labie to jest odczuwalne. Dlatego tym bardziej mocno trzymamy kciuki za to, że uda się projekt Bulwar do końca dociągnąć i sfinalizować.
Pomożecie? Pomożemy.
Za chwilę wracamy z kolejną, trzecią częścią naszej rozmowy. Radosław Wnuk jest naszym gościem w Kalejdoskopie Radia Gra, a rozmawiamy o Labie, o przystani towarzyskiej. Za chwilę wracamy.
Toruński Kalejdoskop. Toruński Kalejdoskop. W Radiu Gra.
Kalejdoskop Radia Gra, my ponownie witamy. Piotr Olszowski, kłaniam się i Radosław Wnuk jest ze mną również raz jeszcze. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie po raz trzeci.
Tak jest, czyli Laba Przystań Towarzyska to jest człowiek, Michał, Adrian i obecny tutaj Radosław, ludzie, którzy zbudowali nam w Toruniu Labę, miejsce, w którym możemy się spotykać, w którym mogliśmy w pandemii spędzać czas, ale jednocześnie miejsce, w które wiele krwi, potu i łez włożyli obaj panowie, przepraszam, trójka panów. Powiedz mi, w którym momencie pojawiło się pierwsze zwątpienie i pomyśleliście, dobra, wycofujemy się z tego? <laughs> Pytam o te trzy lata temu oczywiście, bo później to już chyba takich myśli nie było.
Ale właśnie całkiem paradoksalnie ci powiem, że jak w każdej, można powiedzieć, formalnie spółce, chociaż jesteśmy trójką przyjaciół i kilka nawet osób mówi, o Boże, najdroższy, trzech kumpli zakłada spółkę, znamy ten scenariusz, nie?
Już ich nie ma. <laughs>
Tak, i zobaczcie, jesteśmy trzeci rok i nigdy nas nie poróżniły kwestie jakiekolwiek tam formalne. Czasami nas różnią kwestie stricte tam właśnie, czy wizerunkowe, czy marketingowe, czy jeden by chciał to, drugi to. Różnie, jakby wiadomo, no tak to jest, szczególnie, że każdy z nas jest dosyć temperamentną osobą, mocno <laughs> stawiającą kroki i każdy ma swoje zdanie. Czy kiedyś zwątpiliśmy? Wiesz co?
No dobra, będzie ten Zenek w Labie, czy nie w końcu w tym sezonie?
<laughs> To, to, to trzeba do Adriana, o Zenka i Jankleosie od razu.
Dogadacie się, czy nie? No dobra, okej.
<laughs>
<laughs> Kontynuuj, proszę.
Dobrze, to się ten, wy, wytniecie nam tą część wywiadu, rozumiem.
Tak.
E, słuchajcie, i, i zwątpienia na początku nie było tak naprawdę ani razu. Ja bym powie, ja bym Ja bym powiedział, że mm, czasami pojawiało się to, czy zdążymy. No bo jeżeli masz pięć tygodni i dopiero <laughs> założyłeś spółkę i musisz zatrudnić trzydzieści osób, nasz fantastyczny zespół i powiedzieć im, słuchajcie, tutaj gdzie rośnie ta trawa, bo wtedy jeszcze tam rosła trawa, chciałem z kim powiedzieć, a my się zastanawialiśmy, jak ją będziemy kosić.
Tak.
Nie wiem, jak państwo, którzy bywają w Labie, wiedzą, dlaczego, dlaczego się teraz uśmiechnąłem. Musiałem wytłumaczyć ludziom, że między tym a tym drzewem y, będzie się działo to i to. No to faktycznie wszyscy na mnie patrzyli trochę jak na wizjonera, się wtedy <laughs> poczułem jak wizjoner. I nasz zespół, nasi ludzie do dzisiaj, bo współpracujemy z większością z nich do dzisiaj, mówią, stary, to było magiczne, nie? Że tu, tu taki pełen entuzjazmu chodziłeś po tym polu niczym taki...
A nikt w to nie wierzył.
Tak, a, a my mówimy, Boże, co? I wszyscy powiedzieli, wiesz co, my ci wtedy zaufaliśmy, wyglądałeś naprawdę zwariowanie, nie? Jak taki wolny, wolny elektron. Chwilę zwątpienia, wiesz co, być może ze względu na to, że mi na przykład moje serce się łamie, bo ja przez to, że też latem robię masę innych rzeczy, To mnie tak naprawdę w tej Labie nie ma wiele, nie? Ja tam jestem, kiedy ona nie pracuje, więc, więc czasami wtedy tak wątpię w to, dla, dlaczego ten mój kalendarz wygląda tak, a nie inaczej. Ale nie wątpimy, jesteśmy lokomotywą tego projektu. Ty wspominałeś o, o, o naszej trójce. Ja bym chciał tylko dodać, że może trójka jest taką lokomotywą, ale gdyby nie te wszystkie wagony, gdyby nie cały zespół, gdyby nie przyjaciele tego miejsca i, i osoby z nami powiązane, to tego miejsca by nie było. To jest praca naprawdę dziesiątek osób, setek zaangażowanych. Jeżeli mam taką możliwość, to bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, bo tak naprawdę to jest kolektyw i Laba w ten sposób funkcjonuje jako taki chyba dom pracy twórczej. Tak chcielibyśmy, żebyśmy funkcjonowali.
No to słuchaj, to skoro wrzuciłeś wątek lokomotywy, przypominam, że P K P za chwilę opublikuje letni rozkład jazdy. A jak wygląda letni rozkład jazdy dla trzeciego sezonu Laby Przystani Towarzyskiej? Co będzie działo się w tym roku?
Przede wszystkim wracamy z imprezą, o którą pytało nas wiele osób. Już w najbliższą środę przygotowujemy, z okazji tego, że czwartek jest dniem wolnym od pracy, przygotowujemy imprezę Fajfy, kojarzące się z uzdrowiskiem nieopodal Torunia.
Ciechocinek, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich z Ciechocinka, jeżeli nas słuchacie. Czyli taki międzypokoleniowy dancing, gdzie tak naprawdę będziemy grali od czerwonych gitar po Dua Lipę, tak żeby wszyscy fantastycznie się czuli. Od godziny siedemnastej już startujemy, no bo o której mogłyby Fajfy wystartować. Więc zapraszamy bardzo wszystkich serdecznie na tą środę. Później...
I to będzie jednorazowa impreza, czy jeśli to się uda, to to zostanie z nami na zawsze już?
Nie, wiesz, wiesz co, u nas, u nas jest coś takiego, że się uda, jak nie będzie padać. No na razie nie będzie padać, a liczba osób zainteresowanych na tych social mediach jest naprawdę y, bardzo duża, więc śmiem twierdzić i być tutaj takim trochę szamanem, że że się, że się uda, więc, więc to jest pierwsza rzecz. Później będziemy mieli też na pod koniec czerwca urodziny Laby, chociaż tutaj była między nami długa debata, czy to miejsce ma swoje urodziny, skoro otwiera się co sezon, ale będą urodziny i będzie fajna partnerska współpraca z jednym z toruńskich lokalnych dużych podmiotów cukierniczych, o może tak powiem.
Okej.
I będziemy mieli fajną niespodziankę dla naszych gości, więc, więc i to kolejny aspekt taki stricte made in Toruń, bym powiedział, nie? Więc bo my, my, my na to stawiamy. Później w trakcie lata oczywiście trochę, trochę wydarzeń. Dużo osób nas pyta o koncerty. No jakby niestety trochę koncertów musieliśmy zdjąć ze względu na to, że jesteśmy bądź co bądź w samym centrum miasta, a koncertów nie jesteśmy w stanie ściszyć, więc, więc po prostu z koncertów rezygnujemy, ale gwarantujemy wam masę, masę innych fajnych atrakcji.
No i dobrze, i to jest ten moment, w którym pewnie chciałeś powiedzieć, że to już ostatni sezon Laby, tak? I że czwartego i piątego, szóstego już nie będzie, tak? To teraz, teraz możesz powiedzieć. Zostało trzydzieści sekund, proszę.
Wiesz co, to, to tak działa, żeby widz potem zatęsknił i nagle w grudniu, jak niczym pewna platforma streamingowa, ogłosimy <laughs> tak, nowy sezon.
Pożegnaj się. Mhm. Tak. A jednak będzie czwarty sezon. <laughs>
<laughs> Zapraszam bardzo serdecznie, na pewno będzie czwarty, piąty i jeszcze jeden dzień dłużej, tak, jak się cytując klasyka. Na koniec świata jeszcze jeden dzień dalej. Zapraszam serdecznie wszystkich do Laby.
Radosław Wnuk, Laba Przystań Towarzyska, w której na pewno nieraz jeszcze tego lata się spotkamy, był naszym gościem w Kalejdoskopie Radia Gra. Dzięki za wizytę, Radek.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.
Toruński Kalejdoskop. Toruński Kalejdoskop. W Radiu Gra.